Witam Was, kochani, serdecznie. Czytanie trzydziesty pierwszy grudzień, Sylwester i pierwszy styczeń, Nowy Rok, kochani. Czytanie ogólne dla relacji, dla związków, dla relacji przyjacielskich, dla relacji rodzinnych, z kartą mantrą na każdy z tych dni. Ok, kochani. Nie czekaj. Zajrzyj w głąb siebie. Nie czekaj. Słuchajcie, z trzydziestego pierwszego na pierwszego to, co stare, musi odejść, bo idzie nowe. Ty nie czekaj. Nie spoglądaj wstecz z tęsknotą za tą osobą, ale spójrz do przodu. Tak? Wejdź w ten nowy rok z nową energią, z pozytywną energią. Kochani, to jest bardzo taki silny przekaz, zresztą wy już to wiecie, ja mam bardzo mądrych i fajnych oglądających. Odzyskanie stabilizacji, nie tylko wewnętrznej, ale tam, gdzie były konflikty w domach. Odzyskanie stabilizacji, odzyskanie spokoju. Wy zobaczycie to, co zasialiście w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, wy zobaczycie już owoce tego, tak? Wysyp informacji. To też dzień życzeń, tak? Ktoś może odezwać się do was, ktoś, na kogo informacje już długo czekaliście. Czyli ten ktoś złoży wam życzenia. To będzie dobry moment na wznowienie tych relacji, które rozpadły się przez osoby trzecie. Wiecie, co mam na myśli, dziobaski? Przez osoby trzecie. To będzie bardzo dobry moment. Postaw na zabawę, postaw na miło spędzone chwile w tym dniu, tak? W Sylwestra. I teraz zobaczcie. Ktoś też czeka na wasze życzenia. Ktoś też czeka na to, żebyście wy się odezwali. A więc jeżeli gdzieś tam te drogi się rozeszły i nie mówimy tutaj tylko o relacjach lowciam, kochani, ale i przyjacielskich, koleżeńskich, i to nie było rozejście się przez to, że ta osoba jest toksyczna, tylko tak po prostu gdzieś w tym natłoku tego odchodzącego roku, gdzieś się rozmijaliście, był mały kontakt, to też ta osoba czeka. Ta osoba nie wie, czy zrobić krok ku wami, więc to wy będziecie też decydować, do kogo się odezwać, z kim wejść w ten nowy rok, a kto powinien, że tak powiem, odejść, tak? Czyli jakie relacje przenieść na ten nowy rok, a które powinny zostać zakończone. I to będzie ta energia, ja to nazywam oświecenia, zajrzenia w głąb siebie. Ale postawcie na stabilizację, miłość. Będzie, zobaczcie, ten tutaj, ja to zawsze nazywam, że połowa ludzi by chciała dorwać tego osobnika, tak? Ale uważajcie też na to, że te strzały Amora będą strzelać i może być tak, że ktoś będzie próbował założyć wam różowe okulary. A więc jeżeli wy macie dobre związki, czy też inne relacje przyjacielskie, koleżeńskie, to będzie pogodzenie się, to będzie odnowienie miłości, odnowienie przyjaźni, wyjaśnienie sobie wszystkiego i wejście w nowy rok z nową, dobrą energią i z nowym początkiem w tych relacjach. Natomiast jeżeli wy te relacje macie bardzo mocno toksyczne, to wy macie otworzyć się na to, co idzie nowe. Na to, co idzie nowe do was. Ale żeby się otworzyć na to, co idzie nowe, musicie wewnątrz siebie dokonać zakończenia tego, co wam nie służy, co musi odejść. Czyli też zwróćcie uwagę na to, jakie postanowienia noworoczne będziecie składać. Bo jeżeli wy będziecie składać postanowienia noworoczne <clears throat> pod wpływem emocji, to będą to puste obietnice wobec samego siebie. Natomiast też nie dajcie w tych życzeniach noworocznych, zwróćcie uwagę, kto będzie, kto będzie składał puste obietnice. Kto będzie składał puste obietnice poprawy. Bo to już będzie sygnał, że ta osoba po raz kolejny składać wam będzie puste obietnice. I wy macie na to nic nie odpowiadać, wy macie tylko czuć intuicyjnie przy tych życzeniach, kto składa puste obietnice. Uważajcie, bo może dojść do nieporozumień, do awantury, słuchajcie. Warto, żeby uniknąć tej awantury, warto oddalić się od tej osoby, warto nie dać się wyprowadzić z równowagi. Wy macie zobaczyć w trakcie tego świętowania odejścia starego roku, a przyjścia nowego roku, będzie bardzo dużo informacji.
I wy nie macie dać się wyprowadzić z równowagi, wy macie postawić na to, że wy będziecie chłonąć te informacje. Wasza intuicja będzie bardzo mocno wyczulona, bo idzie nowa energia. A więc zwróć uwagę na to, nie daj się wyprowadzić z równowagi, nie bierz udziału w awanturach, które nie są twoje, bądź z pozycji obserwatora, tak? To jest też refleksja, oj, karta na to wypada, to jest też yy, odejście starego roku i nadejście nowego roku, to jest też refleksja nad sobą, nad swoimi relacjami. Taki bilans. To, co ma być pożegnane, niech będzie pożegnane. Zakończyć w sobie przede wszystkim to, co wam nie służyło, żeby nie przenosić tego na nowy rok, tak? Bo nowy rok to jest nowy początek. Pożegnaj się z tym, co tobie nie służyło. Chwila refleksji, dziubaski, bo jest to energia refleksji nad sobą i pożegnanie tego, co nie służyło. Pożegnanie tych schematów, które już wam nie służą. Uwaga na te napięte sytuacje. Ktoś będzie próbował wyprowadzić was z równowagi, a wy macie zachować spokój. Słuchajcie, dzióbki, jak imprezujecie, to uwaga, bo w trakcie tego nawału, tak, tego świętowania, ktoś może wykorzystać chwilę, żeby was wyprowadzić z równowagi. Ta osoba będzie próbowała zepsuć wam tą zabawę, tak, przejście ze starego roku w nowy rok. Uważaj na, też na pęd myśli. Czy wiecie, te myśli, które będą wam tam w głowie się przewijać. Powinniście zrobić stop, oddzielić, które myśli są wasze, a które myśli są wgrywane. Tak czy siak postawcie na to, że coś, co was raniło, co wam nie służyło, powinno zostać w tym starym rokiem. Powinno odejść, przepraszam, powinno odejść wraz z tym starym rokiem, dzióbki. I na tym powinniście się skupić. Ale idzie też nowy początek i karty mantry. trzydziesty pierwszy grudzień, Twoja ścieżka. Drogi Boże, pomóż mi uwierzyć, że istnieje plan daleko wykraczający poza to, co widzę, przez moje lęki i złudzenia. Zdejmijcie różowe okulary w tym świętowaniu, a złudzenia miną. Zobaczycie, kto tworzy wam iluzję. I nowy rok, pierwszy styczeń, poświęcenie. Czasami poddanie się jest bolesne. Bóg odcina wszystko, co musi odejść. Złudzenia, obsesje, nałogi. To ofiara dla miłości. To, co ma odejść, niech odejdzie, a to, co ma nadejść, niech nadejdzie. A ja wam życzę szczęśliwego nowego roku. Dziękuję.